Doda, sześćdziesiąty festiwal w Opolu i wracasz na tą wielką scenę. Jak się czujesz z tym?
No dobrze się czuję, no wiesz, kiepsko się czułam, jak byłam pomijana i blokowana i nie mogłam występować tam, gdzie jest moje miejsce.
Czy będzie równie rewelacyjny występ jak ten, gdzie miałaś to trio z Cleo i z Marylą Rodowicz?
Mm, myślałam, że powiesz, czy równie będzie rewelacyjny jak moje inne mini recitale w Opolu, które były niesamowicie spektakularne. Yy, a tam tylko wyszłyśmy i zaśpiewałyśmy w trójkę. Ale było bardzo miło.
Oj, oczywiście ja tutaj ym, mam na myśli, że twój każdy występ jest rewelacyjny, ale to trio po prostu było takim świetnym wiralem y, i po prostu chciałem się ciebie zapytać, czy też szykujesz jakieś takie duety albo tria, czy będziesz sama?
Yy, nie, będę sama i to będzie wystarczające.
Co zaśpiewasz? Ob, e, oprócz oczywiście swoich sztandarowych nowych piosenek.
Yy, będzie to mini recital, więc będzie to zestaw kilku yy, piosenek przeplatanych różnymi niespodziankami. Bardzo fajny, bardzo fajny show, bardzo fajny pomysł.
Ym, Jeśli chodzi o ten festiwal, czy ty masz czasami takie poczucie, że ten festiwal już jest e, takim um, przestarzały, bo często można powiedzieć, że o, młodzi to teraz słuchają już tylko na, wiesz, na Spotify'u albo na, w, w różnych po prostu platformach streamingowych muzyki, albo wybierają się na tam koncerty e, po prostu biletowane na stadionach. A jak to jest z Opolem? Czy ten festiwal jeszcze ma rację bytu?
Nie ma czegoś takiego jak, coś jak przestarzałe. To nie jest znoszony ciuch. To jest tradycja, to jest coś, co zapisuje się w historii i na to właśnie potrzeba czasu, lat i o tym marzą nowe festiwale i nowe konkursy muzyczne, żeby tyle czasu się utrzymać. I słowo przestarzałe tutaj nigdy nie będzie pasować, bo im starszy festiwal, tym bardziej cenny, tym bardziej warty, by na nim być.
Czy jako artystka z Opolem masz związane jakie uczucia?
Mm, bardzo pozytywne i nawet nie zmieniło to, nie zmieniły to ten czas bana. Cieszę się, że w końcu tutaj w gmachu zasiadają ludzie, którzy artystów szanują i zapraszają.
Jakbyś miała wybrać Sopot czy Opole, czy nie da się?
Oj, to tak, czy kochasz mamę, czy tatę bardziej, wiesz, ciężko.
Czyli po prostu cieszymy się, że Doda zagra i tu, i tu.
Tak, to są festiwale, które y, artysta będący w tak zwanym artystycznym cugu powinien, y, powinien zaliczyć wszystkie. I, i nie, absolutnie nie zamykać się tylko na jeden. I tego życzę każdemu oczywiście artyście. Ja na szczęście w tym roku uda mi się to w końcu zrobić. Tak jak kiedyś, bo mm, jak zaczynałam dwadzieścia lat temu, przez wiele, wiele lat y, grałam na każdym festiwalu. Czy to w Opolu, czy w Polsacie, czy w T V N-ie, wszędzie.
W tym roku T V N też się szykuje?
Tak.
O, to będą trzy festiwale. Super. Doda, gratuluję ci ogromnie oczywiście. Jak sama ostatnio wspomniałaś na swoim Instagramie, Ym, żadne wydarzenie bez ciebie nie może się obyć, bo po prostu ty jesteś show biznesem i dzieje się. Po prostu gdzie bywasz, to tam się iskry lecą.
Jakoś tak wychodzi, zupełnie niechcący.
Y, Ostatnio też iskry poleciały. Słuchaj, dodaj, minął jeden dzień. Czy emocje opadły? Mam oczywiście tutaj na myśli tą ostatnią sytuację z Edytą Górniak. Czy po prostu po takich sytuacjach potrafisz spokojnie zasnąć?
I w ogóle nie miałam emocji, ra- raczej mnie to rozbawiło i nadal mnie to bawi. A jeszcze jest tak z perspektywy osoby stojącej z boku uważam, że ym, przepychające się między sobą czterdziesto-pięćdziesięcioletnie celebrytki, <laughs> no bo jesteśmy już trochę stare, <laughs> jest, to jest komiczne i urocze jednocześnie.
Ale wiesz, ym, to jest też, y, można powiedzieć, fani ym, lubią, jak po prostu się dzieje, prawda?
Ale oczywiście to nie jest, takie akurat rzeczy to w ogóle nie, w żaden sposób mnie nie obchodzą, bo nie są w żaden sposób krzywdzące, yy, atakujące czy jakieś takie smutne. To jest taki... Ym, to jest taka pikanteria show biznesowa, która daje wam coś do pisania, fanom do stawania się po czy-, czyjejś stronie, no ale przecież ja nie będę drugą dobę tym żyć, no bez przesady, mam to gdzieś. <laughs>
A powiedz mi, Doda, bo mm, też y, Edyta Górniak to jest jedna sprawa, no ale ostatnio twój były mąż Radosław Majdan udzielił dość ostrego wywiadu i tam powiedział, że jesteś jego stalkerką. To jak ty się odniesiesz do tych słów?
Ym, no to jak ty się odniesiesz, bo jak mi będziesz zadawał pytania, to, to, to potwierdzisz to. <laughs>
Nie, absolutnie, ja to nic nie potwierdzam.
No i będziemy razem stalkerami.
Ale
Careful, bitch.
dobrze, tylko y, na zakończenie, y, bo on też tam zasugerował, że ty jesteś sfrustrowana, nieszczęśliwa, nic z tych rzeczy nie ma miejsca.
Ym, bywałam nieszczęśliwa bardzo i ciężko mi było w życiu. Ym, I bardzo pracuję nad tym, yy, by zachować to szczęście i spokój ducha. Ym, ale nie jest to łatwa praca i tak jak każdy człowiek, raz na górze, raz na dole.